Właśnie przyszła do mnie paczka z Lego Shopu, choć co zabawne, nie ma nawet na niej loga Lego. Dziwnie zaczęli to wysłać, nieważne. Ważne, co jest w środku. I już otwieram i już pokazuję, jakie to w czerwcu u mnie nowości zawitają nie tylko na kanale, ale i w moim domu. Jak zawsze nowy papier, ale to chyba nie jest najważniejsze, prawda? Najważniejsze jest to tu. Dwa Venomki i Venom świnki, dwa zestawy figurek z Hot oraz dwa zestawy te z Torem. Były również video po czternaście ziko, jednego więc wziąłem. No i nie mogło zabraknąć top trzy setów tego roku, czyli jeżdżąca wanna w dwóch egzemplarzach. Do tego brickheady ślubne razy trzy kobieta i razy trzy mężczyzna. Nie bez powodu, sam za równy miesiąc biorę ślub. No i teraz to, co najważniejsze, polibarzek gratis. No i jeszcze ta perełka. Hmm, nie mogłem jej sobie oczywiście darować. A jeśli mnie zapytacie, po co tyle dubli, to dlatego, że lądują na moim sklepie przystań klocków kropka p l.